Dzień dobry. Na dzisiejszym spotkaniu pokażę zastosowanie systemu zarządzania jakością dla systemów potrzebnych w przedsiębiorstwie dla budowania urządzeń pracujących w atmosferach wybuchowych. Jest to projekt, który został rozpoczęty na życzenie najwyższego kierownictwa zarządu i został oparty o system Model Canvas, by podejście projektowe wpisać w Canvę, która ułatwia nam zaprojektowanie wszystkich działań, elementów, rozpatrzenie powiązań pomiędzy elementami systemu i normy dedykowanej dla urządzeń aparatury wybuchowej pracującej w atmosferze wybuchowej, normę 80079, którą za zadanie mieliśmy zintegrować z systemem zarządzania jakością. Albo mówiąc dokładniej, postanowiliśmy wdrożyć wymaganie tej normy dla systemu zarządzania jakością dla produkcji wyrobów EX i wykorzystać w jak największym stopniu system zarządzania jakością według normy ISO 9001. Ponieważ bardzo wiele elementów jest zbieżnych, sama ta norma dla atmosfery wybuchowej, dla urządzeń oparta jest o 9001 i w wielu punktach znajdziemy z niej zapis stosuj wymaganie dokładnie tak jak w 9001. Niemniej jest to norma specyficzna tego typu produkcji. Wobec tego niektóre elementy systemu zarządzania jakością trzeba było uzupełnić o wymagania właśnie tej normy, by spełnić jej wszystkie wymagania i móc podejść do certyfikacji produktu, by wystawić docelowo deklarację zgodności dla urządzenia. Dla całego tego projektu wykorzystaliśmy podejście w oparciu o system Model Canvas, ponieważ uznaliśmy, że stworzenie całego projektu krok po kroku jest tutaj dla nas konieczne i musieliśmy usankcjonować wszystkie dokumenty, które do tej pory były stosowane w systemie jakości, jako taką podstawę po to, by rozwijać, zmieniać wszystkie pozostałe dokumenty, które wymagane są dla spełnienia systemu, dla spełnienia wymagań systemu zarządzania dla produkcji tych wyrobów, które pracują w atmosferze wybuchowej. Takim wymaganiem brzegowym oczywiście, o którym przed chwilą wspomniałem, dla zastosowania tego systemu zarządzania jakością w produkcji jest właśnie ta norma pojawiająca nam się tutaj w kontekście biznesowym. Dla zastosowania tych produktów musimy przejść przez wymagania tej normy. Jej numer referencyjny również na stronie PKN-u odnajdziemy. Jest to zbiór wymagań, na podstawie którego zaczynamy pracować. Projekt, proces opracowany na system Model Canvas dotyczył dokładnie wobec tego wdrożenia systemu zarządzania zgodnie z wymaganiami tej normy zharmonizowanej z dyrektywą tzw. ATEX dla produkcji wyrobów w przedsiębiorstwie, które takie produkty wytwarza. Rozpoczęliśmy pracę projektową, został powołany zespół do realizacji tego projektu, zespół interdyscyplinarny.
Zespół, który ma zapewnić nam przejście przez te wymagania w powiązaniu z wszystkimi procesami, tak by określić docelowy status, jaki chcemy uzyskać, czyli deklarację zgodności dla produktu. Bazując na wymaganiach dyrektywy i wymaganiach tej normy zharmonizowanej, cel biznesowy, który postawiliśmy przed projektem, to spełnić zasadnicze wymagania dyrektywy dla produkcji urządzeń po to, by uzyskać certyfikat badania typu dla produktu, który chcemy wytworzyć dla wyrobu, i cel całości zakończenia projektu składa się to z dwóch punktów. Przede wszystkim certyfikat badania typu UE dla produktu, którego będziemy wprowadzali do obrotu na rynek i sprzedawali, czyli taki jest drugi efekt. Jeżeli będziemy mieli certyfikat badania, będziemy mogli jako przedsiębiorstwo wprowadzić wyrób do obrotu w pełnej zgodności z wymaganiami, czyli w sposób legalny wprowadzić na rynek konkretny produkt, który chcemy wytwarzać. Zadanie zespołu projektowego polegało na swoistego rodzaju analizie GAP, czyli popatrzenia nad system zarządzania jakością i określenie ryzyk i szans, bo jak pamiętasz, system zarządzania jakością oparty jest również o podejście na ryzyku i na szansach. Wobec tego taką analizę przeprowadziliśmy. Na slajdzie, który teraz widzisz, przedstawione są tylko niektóre z ryzyk i szans, te, które można było przenieść, ponieważ cały system Model Canvas jako Canvas został wydrukowany na dużej kartce papieru i robiliśmy to po prostu ręcznie. Podczas spotkania, podczas burzy mózgów, umieszczanie tych zapisów w sposób ręczny powoduje lepszą integrację zespołu i dzięki temu możemy pracować w sposób integrowany i na bieżąco wymieniać się informacjami. Tutaj mamy przeniesioną już taką czystszą wersję, ponieważ za pierwszym razem oczywiście ona tak nie wyglądała, ponieważ burza mózgów była burzliwa, jak sama jej nazwa wskazuje. Ryzyka i szanse, które powstały nam podczas realizacji tego projektu, gdzie mieliśmy spełnić zasadnicze wymagania dyrektywy, to w zakresie ryzyk. One były oznaczone w analizie SWOT odpowiednimi punktami. Wybrałem te, które chcę przedstawić, które mają wpływ na przykład na dyspozycyjność zasobów ludzkich do realizacji projektu. To jedno z ryzyk, z którym się zmierzyliśmy, ponieważ w powiązaniu z drugim ryzykiem, jaki był czas wyznaczony na realizację projektu, okazało się, że konieczność udziału kluczowych osób dla zaprojektowania procesu produkcji tego urządzenia był jednym z dużych ograniczeń. By to ryzyko zminimalizować w trakcie całego procesu, opracowaliśmy harmonogram projektu z budżetem czasu, z wyjściami awaryjnymi, z zastępstwami, który nam pozwolił minimalizować to ryzyko. No i oczywiście zaprojektowaliśmy pewne widełki czasu, które są potrzebne na poprawki, na doskonalenie systemu, bo uznaliśmy jako praktycy, że za pierwszym razem nie zrobimy tego idealnie. Pewnie będą potrzebne jakieś poprawki w procesach, procedurach, dokumentach, które są wymagane, a celem było to, by do certyfikacji podejść na jak najwyższym poziomie pewności tego, że spełnimy wymagania w trakcie audytu jednostki uprawnionej do nadawania tego typu certyfikatu. Uznaliśmy, że tylko część personelu spółki ma wystarczające kompetencje do tego, by podejść w ogóle do analizy wymagań normy 80079 i musimy te kompetencje z biegiem czasu uzupełnić. Na etapie pierwszym nie było to konieczne, ale potem w trakcie już realizacji tego projektu musieliśmy uzupełnić kompetencje w zaplanowany sposób w harmonogramie, uzupełnić kompetencje osób wykonawczych, jakichś tam części kontrolujących ten produkt i również w tym przypadku szczególne potrzeby szkoleniowe ukazały się na etapie działu marketingu i sprzedaży, który również ma tutaj bardzo istotny udział. Przeglądając procesy i analizując ryzyka w procesach co do niespełnienia wymagań tej normy zharmonizowanej, zauważyliśmy również, że nasz obecny proces identyfikacji wyrobu nie zapewni nam pełnej identyfikowalności, łącznie z numerami wprowadzonych produktów, urządzeń na rynek, czyli możemy nie spełnić w wyniku obecnego procesu jednego z kluczowych wymagań dla urządzeń pracujących w atmosferze wybuchowej, czyli nie będziemy w stanie ściągnąć z rynku pewnej partii wyprodukowanej, gdyby na przykład okazało się, że jest ona wadliwa, czy jakikolwiek jej komponent został wadliwie wykonany i musimy całą serię produktów sprzedanych poddać serwisowaniu, wymianie bądź ściągnąć z rynku i wymienić na produkt zgodny z wymaganiami. To w zakresie ryzyk. Plan projektu, jego harmonogram zawierał sposób postępowania z ryzykiem i ocenę tego ryzyka, jak również i komunikację tych ryzyk na szczeble zarządcze, gdy nastąpi eskalacja i uznamy, że należy zarząd powiadomić o ryzykach, które się pojawiają i mają istotny wpływ na cel, czyli wyznaczony termin i uzyskanie certyfikatu. Również określimy szanse w tym procesie. Kilka tych szans przedstawię. Jednym z elementów, który wspomagał nam ten proces, uznaliśmy za jego mocną stronę przedsiębiorstwa, to obecnie funkcjonujący proces nadzoru nad wyposażeniem do kontroli i pomiarów, czyli nadzór nad sprzętem kontrolno-pomiarowym. Był on bardzo szczegółowy, tutaj kierownik laboratorium miał dość wysokie kompetencje, był bardzo skrupulatny i proces, który prowadził, w naszej opinii jest mocną stroną, którą możemy wykorzystać jako szansę w realizacji tego projektu. Również częściowe kompetencje personelu spółki, osoby pełnomocnika, dyrektora produkcji i części kontrolerów jakości były oparte właśnie o kompetencje związane z produkcją i nadzorem nad wyrobami, które pracują w atmosferze EX-owej i to również nasza mocna strona. Współpraca z jednostką certyfikującą na innych obszarach pozwala nam traktować to jako również mocną stronę i szansę, która pozwoli na ścisłą współpracę w certyfikacji tego produktu. Znamy wymagania, możemy współpracować, pracujemy na poziomie laboratoryjnym również. To szansa, która pozwoli nam z mniejszymi problemami przejść cały proces. No i również system zarządzania jakością, który jest tutaj podstawą do zbudowania rozszerzonej jego wersji. Jest on certyfikowany, poddawany nadzorowi jednostki certyfikacyjnej. Możemy bazować na jego zgodności z normą 9001 i uzupełnić o wymagania normy 80079.
Również mocną stroną, która pozwala uzyskiwać pewne już parametry techniczne dla produktów, tam gdzie są przejścia ognioszczelne, to stan infrastruktury produkcyjnej. I maszyny, i urządzenia produkcyjne, i infrastruktura jest mocną stroną przedsiębiorstwa. Możemy bazować, nie widzimy tutaj zagrożeń i ryzyk, które się mogą eskalować na taki poziom, że nie wykonamy produktu w sposób zgodny, co w związku z tym skutkowałoby nakładami inwestycyjnymi na poprawę infrastruktury. W tym wypadku było to naszą mocną stroną, nie widzieliśmy tutaj zagrożeń dla procesu produkcji. Na poziomie analizy i pracy zespołu analiza ryzyk i szans oparta była częściowo o analizę SWOT. Tutaj mamy zebrane te najważniejsze, które chcę pokazać na prezentacji, bo mają wpływ na pozostałe kroki w całym procesie. Po analizie ryzyk i szans opracowany harmonogram projektu jako jedno z działań powstania z ryzykiem pozwala nam pilnować terminowości. Potrzebujemy dokumentację wyrobu jako zasób obecny, który jest wykorzystywany, ale będziemy go zmieniali. Tutaj nad tym musimy popracować. Personel do projektu, oczywiście jego to jako zasób wewnętrzny, zespół projektowy, ale też osoby, które będą pracowały nad wdrożeniem wymagań procesu już w procesy, które są zdefiniowane w przedsiębiorstwie. No i okazało się, że obecne stanowisko badawcze wyrobu z infrastruktury produkcyjnej jednak chcemy udoskonalić i dedykować tylko pod jeden proces właśnie produkcji wyrobów EX-owych. Stąd też wydzieliliśmy to stanowisko i okazało się, że mamy na to możliwości, czas i zasoby, by je udoskonalić, czyli stworzyć stricte jedno stanowisko badawcze pod ten typ produkcji produktów EX-owych. Procesy, na które ma wpływ ten projekt, to proces zarządzania zasobami ludzkimi. Skoro będziemy mówić o uzupełnieniu kompetencji, ponieważ jest to niezbędne, by uniknąć ryzyka pomyłek w projektowaniu procesu i wdrażaniu, to dział HR. Będziemy rozmawiali również o wejściu w głębiej w te procesy, co w nich się musi zmienić w wyniku zastosowania systemu Model Canvas, czyli analiza wpływów na proces. Proces badania i projektowania w całości bierze udział we wdrożeniu tej normy i jest to proces najbardziej nią dotknięty, wobec tego również znalazł się w procesach, na które musimy zwrócić szczególną uwagę. Proces marketingu i sprzedaży również przypisaliśmy do procesu zmian. Tam musimy wprowadzić, częściowo już są wprowadzone pewne zmiany w dokumentacji technicznej, dokumentacji handlowej, informacyjnej, ale również i kompetencje osób komunikujących się z klientami pod kątem tego, by oferowały wyroby i produkty w sposób zgodny z ich zastosowaniem i określoną klasą ochrony zgodnie z certyfikatem typu. Oczywiście proces przygotowania dokumentacji technicznej, technologicznej musiał ulec uszczegółowieniu. Sam proces produkcji, planowania i nadzoru również został dotknięty pewnymi zmianami, ale i kontrola jakości ze względu na dokumenty i zapisy, które powinniśmy archiwizować przy wprowadzaniu tego typu produktów na rynek.
Sam system zarządzania jest zintegrowanym systemem jakości, bo to i jakość, i środowisko, również uzupełniony pod kątem i dokumentacji, i map procesów, to wynik zmiany, który musimy wdrożyć w organizacji. Wyniki to oczywiście wszystkie zmiany w dokumentacji wynikające z tej normy zharmonizowanej. To jeden element, element planowania i wdrażania, element też weryfikacji. To pod warunkiem podejścia do certyfikacji są wyniki audytów wewnętrznych, które potwierdzają skuteczne wdrożenie zmian i potwierdzą nam zgodność z tą normą zharmonizowaną. Efekt końcowy, zanim uzyskamy możliwość wprowadzenia produktu do obrotu, to dokumentacja procesu, dokumentacja produktu i poddanie się ocenie zgodności przez jednostkę certyfikacyjną z Radwanic, która dokona oceny zgodności z normą zharmonizowaną i dzięki temu będziemy mogli wystawić kolejny certyfikat EX-owy na produkt wytwarzany w przedsiębiorstwie. Okazało się, że z tego poziomu, schodząc już na poziom niższy, czyli poziom procesów, jesteśmy w stanie poprzez system Model Canvas pokazać kolejne powiązania i zakres potrzebnych zmian. Tu jako przykładem posłużę się tylko jednym elementów głębszego wejścia w analizę procesów, częściowo zaprezentowanych teraz na slajdzie. Analiza procesów i analiza wymagania normy skutkowała tym, że dla każdego z procesów istniejących już dzisiaj w przedsiębiorstwie, w wyniku analizy GAP uznaliśmy, że pewne elementy muszą się znaleźć w procesie, w jego opisie, w dokumentacji i właściciel procesu zgodnie z projektem i z harmonogramem miał dokonać zmian, wdrożyć te zmiany w organizację, wcześniej jeszcze uzyskać akceptację zespołu projektowego co do zmiany, wdrożyć proces i przeprowadzić audyt wewnętrzny, który potwierdzi skuteczność wdrożenia zmiany. Więc element zarządzania systemem, księga systemu zarządzania, oczywiście jej kontekst musiał ulec zmianie, bo kontekstem jest warunkiem docelowym to, że każdy wyrób EX-owy jest zgodny z jego certyfikatem i z opracowaną dokumentacją techniczną, tylko taki wyrób możemy wprowadzić na rynek. No i w związku z tym cele procesów, skoro to jest cel nadrzędny, musiałby ulec zmianie te wymagania zgodności na poszczególnych etapach wytwarzania produktu, jakim jest komunikacja z rynkiem, przegląd wymagań, opracowanie dokumentacji technicznej, bądź zmiana dokumentacji technicznej, wytworzenie produktu, zapisy z kontroli jakości, zapisy z badań funkcjonalnych i ocena zgodności z normą i z certyfikatem to cele, które zostały dodane do procesu. Również proces marketingu i sprzedaży został zmieniony w pewnym stopniu. Jednym z takich elementów zmiany była analiza ryzyka, ponieważ na etapie zapytań ofertowych z rynku, jeżeli zapytanie klienta odbiega od systemu ochrony produktu, który wprowadzamy do obrotu, to analiza tutaj na tym etapie polega na tym, że musimy ocenić, czy zakres zmiany, modyfikacji możemy zrobić bez dodatkowych kosztów i zmiany dokumentacji technicznej i powiadamiania jednostki certyfikacyjnej, czy też zastosowanie produktu, o którym mówi klient, wymaga większego zakresu zmian w dokumentacji produktu i jego procesie wytworzenia i musimy w to włączyć jednostkę certyfikacyjną.
Czyli element kompetencji pracowników działu sprzedaży, doradców klienta, inżynierów wymaga również uzupełnienia o pewne elementy związane z produkcją wyrobów EX-owych. Sam proces HR i pod kątem i dokumentacji, i pewnych czynności również wymagał zmiany. To jeden z dużych obszarów zmian, który pozwoli udokumentować i wskazać, że wdrożyliśmy wymaganie normy dla budowy EX-owej. To w matrycach odpowiedzialności związanych z procesami, tam gdzie mamy osoby odpowiedzialne, osoby włączane w decyzje, osoby informowane, musieliśmy uwzględnić takie wymagania normy jak koordynację wszystkich działań związanych z produkcją wyrobów EX, przypisać do odpowiedzialności za współpracę z wystawcą certyfikatów komponentów używanych do wytworzenia produktu w naszym przedsiębiorstwie. Przypisać odpowiedzialność za współpracę z jednostką certyfikacyjną z Radwanic, określić w sposób jednoznaczny odpowiedzialność konkretnego pracownika za zatwierdzanie zmian w dokumentacji i w typu produktu, który jest certyfikowany i ustalić zasady i przypisać odpowiedzialność za autoryzację odstępstw od dokumentacji technicznej, jeżeli takowe miałyby mieć miejsce. To jeden z przykładów obszaru zarządzania kompetencjami, rolami i uprawnieniami w systemie zarządzania, ale też cały proces szkoleniowy, raczej proces zapewniania kompetencji personelu musiał być uzupełniony o to, byśmy mogli identyfikować potrzeby szkoleniowe, kompetencyjne, świadomości osób, które ich praca ma wpływ na zgodność produktów. Wobec tego identyfikacja potrzeb i szkolenia, warsztatów, ćwiczeń, tak by ten poziom kompetencji uzupełnić o wymagania normy 80079. No i inne procesy również musiały ulec zmianie, na przykład proces marketingu i sprzedaży, sam proces i jego flow, przepływ tego procesu, jego struktura musiała ulec zmianie, trzeba tam było wprowadzić element decyzji osoby kompetentnej, czyli element decyzyjny w całym przebiegu procesu również nam się znalazł. To przykład przejścia przez system Model Canvas już na poziomie poszczególnych procesów, gdzie każdy z procesów miał swój odrębny system Model Canvas. Tutaj zebrane mamy podsumowanie dla niektórych procesów. System Model Canvas jako narzędzie do prowadzenia projektu wdrożenia zmiany pozwoli nam również na zmodyfikowanie jego pierwotnej formy, ponieważ w wrześniu okazało się, że pojawiły się pewne ryzyka, których nie przewidzieliśmy na tym etapie, a wyszły nam w ferworze walki w trakcie wdrażania projektu. Okazało się, że uwzględniliśmy oczywiście udział audytorów i jakiś ich poziom kompetencji, który nam się wydawał wystarczający. Natomiast w efekcie pojawiło się nowe ryzyko, które pokazało, że ten poziom kompetencji personelu i audytorów jednak nie jest taki, który nam da pełną pewność, że każdy z zespołu audytorów podobnie podejdzie do wymagań normy 80079, pomimo tego, że byli z tej normy szkoleni. Rozwiązanie w naszej opinii, które zresztą sprawdziło się już w praktyce przy kilku następnych audytach, okazało się to, że proces audytu wewnętrzny został uzupełniony. Wprowadziliśmy jako działanie doskonalące ten proces checklistę zgodności z normą 80079, która jest jednym z kolejnych formularzy w procesie audytu.
Czyli zespół audytowy, jeżeli prowadzi audyt systemu zintegrowanego, jakość względem EX i systemu środowiskowego, korzysta z checklist plus właśnie checklistę pod tą normę dedykowaną, chyba że jest to audyt stricte oceniający wdrożenie wymagań tej normy, wtedy wybiera sobie jedną z checklist, która jest mu adekwatnie potrzebna do oceny procesu i jego wpływu na strukturę wytworzenia produktu EX-owego, czyli mamy zaprojektowany proces audytu, który ocenia wymaganie zgodności z normą 80089 dla każdego z procesów na podstawie checklist. Podejście poprzez tego typu projekt, poprzez opracowanie projektu z zastosowaniem systemu Model Canvas pozwoliło nam na graficzne zebranie informacji w jednym miejscu. Oczywiście nie wygląda to tak pięknie, jak mamy tu na slajdzie, jest to bardziej dokument roboczy, ale jak widzimy, zastosowanie systemu Model Canvas możemy przypisać do szerokich obszarów, łącznie z integrowaniem innych wymagań norm niż tylko zarządzanie jakością, czy też środowiskiem, czy BHP, również reagowanie na zmiany i modyfikacja systemu zarządzania jakością to też ten obszar.